I mam dla Was następne pytanie. Czy dać szansę drugiej osobie? Tutaj już patrzymy sobie, wybiorę trzy karty. A mamy, przypominam Wam, że dzisiaj mamy promocję na horoskop finansowy. Daję Wam karty potencjału finansowego na trzy miesiące, karty blokady, runy na obfitość i rytuał przyciągający klientów i pieniądze. Więc zapraszam serdecznie. Można to kupić w K-pakiecie promocję albo pojedynczo, w zależności. Dobrze, teraz pomyślcie sobie, ponieważ ostatnio były, czy dać szansę danej osobie wrócić. Wybierzemy trzy karty. Karta numer jeden, karta numer dwa i karta numer trzy. Pomyślcie sobie, które karty z Wami rezonują tutaj. Pomyślcie sobie w sercu numerki. No i cóż mamy tutaj? Jeżeli wybrałeś kartę numer jeden, zobaczcie, nie wiem, czy widać tą kartę, widać. Ta relacja jest męcząca dla Ciebie. Ta relacja daje Ci takie, bym powiedziała, właśnie zmęczenie, wyczerpanie, obciążenie, a nie wsparcie. Dźwigasz za dużo. Jeżeli wybrałaś kartę numer dwa, tutaj, przypatrzcie się tej karcie. Myślę, że ją widać tutaj. Ta relacja wymaga wyrównania. Nie możemy dawać za dużo, ale kiedy wyrównamy tą energię, jest szansa, że się fajnie ułoży. Więc tutaj zdecydowanie można powrócić jak najbardziej, ale wyrównać energię. I karta numer trzy. Jest to taka troszeczkę destrukcyjna karta. Jest to karta uzależnienia. Tutaj nie możecie się oderwać od tej osoby. Przede wszystkim to połączenie ma w sobie cień. Ta karta jest taka, mówi o pokusach, o trudnościach, o przywiązaniach, które często nie są zdrowe. Tutaj jest silna chemia, ale nie ma stabilności.
Zapraszam serdecznie. Kontakty do mnie znajdziecie w filmiku.